To są kwestie miękkie, ale zawsze na samym końcu jest jakiś rezultat, jakaś konwersja. Przed wprowadzeniem jakichś udoskonaleń dotyczących właśnie tej narracji sprzedażowej albo argumentacji, albo zmiany właśnie nacisku na jakieś atrybuty produktu, które chcemy pokazać jako zaletę tego produktu czy usługi, mamy konwersję na poziomie X, tak? A potem zmieniamy, robimy coś inaczej i mamy znowu hipotezę. W ramach cyklu Deminga ustalamy, dobra, to wydaje nam się, że powinniśmy mieć takie, takie rezultaty, będziemy to mierzyli, będziemy mierzyli konwersję, ale także inne rzeczy, możemy poboczne jakieś parametry mierzyć, typu opinię klienta, pytać o to, powód finalnie potem wygrania, klient będzie o tym mówił, czy w powodach pojawia się, że teraz to, co chcieliśmy mu wypuklić, klient do tego wraca, a faktycznie zwróciliście uwagę, że te sofy, które oferujecie, są super miękkie i mogą być w czterdziestu kolorach obicia. I jeżeli klient podczas wygrania mówi, to zadecydowało, no to wiadomo, że nasz pitch zadziałał. Nie? Musimy to mierzyć od strony konwersji, ale albo ewentualnie na poziomie feedbacku. Czy faktycznie ten improvement wpłynął na, na to, co dostajemy z drugiej strony.